Siema Gekon, hejka. Boże święty, ale gorąco. Nie dam rady, przysięgam. Dla mnie to jest dramat. Ja nie toleruję gorących pogód. Siema Franciszek. To jest absolutnie nie dla mnie. Ja nie jestem w stanie wytrzymać. Absolutnie. Nie jest to na moje nerwy. Nic mnie nie jest w stanie ochłodzić. Jestem po prostu skazany na cierpienie i katusze związane z temperaturą. Boże, oddaj mi zimę, proszę. Proszę, Boże, Boże, proszę. Bo to jest koniec świata, przysięgam. Dzięki Posterek za followka. Będziemy grać w Dead by Daylight. Siema Majster z Bydgoszczy. To jest... Długo minęło od ostatniego streama solo. Dużo minęło. Głównie dlatego, że no, mi się fajnie działa w duecie. Popykać sobie właśnie z Ejbiarzem, czy tam z Fanzlochem, czy po prostu ekipowo. Dla mnie to jest mega sztos to rozwiązanie i turbo się w tym odnajduje. O dziwo, bo nie sądziłem, że wrócę kiedyś do takiego stadium, ale wróciłem. Kiedy G-Play? Wiesz co, no G-Play był, mój drogi, w zeszłym tygodniu chyba?
Jak kiedy był G-Play? O, jeszcze SL wpadł wczoraj. G-Play był 9 dni temu, mój drogi. Siema Agresta. Siema GBN. Witam cię serdecznie. <laughs> Wiatrak, wiesz co, no ja w tym mieszkanie ma ten plus, że ja tu na co dzień mam 20 stopni. Minus jest taki, że przed chwilą jadłem ciepłe. Czego następstwem jest to, że po prostu się ogrzałem. Będziemy grać mordercą. Nagramy sobie dwa odcinki. Jeden na główny, drugi na drugi kanał. Jakim mordercą będę grać? A co ja tu mam fajnego? No Demogorgonem chyba. Chyba Demogorgonem. 10. prestiż mam to Hunter... A Huntreska jest trudniejsza, Demogorgonem zagramy. Jak w ogóle mój Bloodweb tu? Znaczy ja sobie nie będę używać, a może będę? Nie wiem. Nie mam potrzeby raczej. Co ja tu mam w ogóle za perki? To jest to, haki, plagi, plagi, haki, Iron Grip i Lullaby. No dobra. Demogorgonem. Memento mam? Co jest? Czekaj, on miał ten teleporty i ten. Nie, to ja sobie zmienię. To jest spoko akurat, ten trendowaty narost. Ale Memento nie chcę brać. Wezmę sobie to, bo do haków plagów jest git. No, ja też muszę... Nie, ja jestem na bieżąco ze Stranger Things, czekam tylko na nowy sezon. Witam, siema Szymon. I tak to się prezentuje. Będzie 2 godziny stream trwał. Ja w ogóle mam jakieś tutaj przebranko. Tylko blady jestem. No dobra. Mam yerbę, moi drodzy, kupiłem się, wyposażyłem się w yerbę. Mam łącznie 2 kilo, 4 różne yerby po pół kilo. Tęskniłem bardzo. Dajemy sobie ready. Raczej będę lamił. Teraz pytanie, czy jestem w moodzie, żeby się wkurzać na to, że będę lamił, czy nie jestem. Chyba nie jestem, ale zobaczymy. Streamek do 14:55, moi drodzy. Jak coś. Jak działa Mori w ogóle teraz? A, ale tak samo, jak zawsze. No, Huntreska bardzo fajny killer. Ja osobiście bardzo lubię Huntreskę. No, mam na niej 6. prestiż, na Demogorgonie mam 10. Ogólnie bardzo klawo sobie tymi dwoma mordercami lubię grać. Najpierw sobie nagram odcinek na drugi kanał, żeby do głównego się, jakby to powiedzieć, spreparować, jeśli można tak powiedzieć.
Ciastko. Oj, chyba chcą uciec panowie. Raczej może im się to udać. Ponieważ no, ja nie jestem wybitnym mordercą. Oj, nie jestem. Nie jestem wybitnym mordercą. Jestem bardzo słabym mordercą. Kiedyś byłem dobry, ale to było kiedyś. Teraz jest teraz. Bez tablicy, tablicy nie przyniosłem niestety. Tak to dzisiaj będzie odcinek na głównym kanale z Chained Together z Abim. Żeby nadrobić, bo tam nie było streamów ostatnio. No i na drugim kanale będzie... Wczoraj był odcinek z Escape Memoirs i tak to wygląda. Siema, Gabor jestem. Twitch TV/Gaborowaty, kick.com/gaborowaty, nagrywam na streamie, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Będę lamił w Dead by Daylight dzisiaj, moi drodzy. To jest taki, że w miarę spoko mapa jest. Dosyć średnia ta kołysanka średnia. Czy ja mogę kogoś znaleźć? Proszę, ile mam godzin w DBD? Z 200? Czy są gdzieś ludzie? O, tu ktoś robił gena. Jezu, o Jezu, to nie tak się robi. Okej. To się inaczej robi. Trzeba zapamiętać.